Cześć, witajcie z tej strony D G H T. Dzisiaj ze mną Kulawy i gość specjalny z Zami.
No cześć.
Tak, dzień dobry.
Dokładnie tak. Do dzisiejszego odcinka właśnie wybraliśmy Samiego.
I...
Yy, tak. Tak wam obiecaliśmy, ktoś z widzów wystąpi w tym odcinku.
Tak.
I właśnie tym widzem jest Zami kropka P L. Więc no.
mister Najpel, tak. Mm.
Okej, więc jeśli ktoś z was też chce wystąpić, to piszcie komentarze, tralala, tralala. Okej, idziemy teraz dalej, bo myśmy tutaj znaleźli ostatnio... E, tutaj jest jakaś...
Cave.
Jakiś cave jest właśnie. Dlatego proponuję się tam wybrać.
Au!
Dobra.
Au!
Ło, szkielety. <laughs>
Wbijam! Auć. <laughs>
Dobra, taki H T mój murzynie, opanuj sytuację, a ja tam wejdę.
A, creeper! Fuck off!
Jebo! Cześć! <laughs>
Siema.
Ehm. Kałamarnica.
Trzeba było go zabić, a nie...
Squid.
Ej, tu jest krowa.
Przez ciebie zginąłem.
Tu jest krowa.
Kolejna.
No. Oni tych krów tutaj nastawiali, że jak ja pierdzielę.
O. Faper.
Mały slime. Zielarz! Patrz, zielarz w odcinku!
O, ziele.
Ło, nasz
Tak.
Jego głowa!
przyjaciel.
Jego głowa! <laughs> Zielarza zabiłeś!
Umarł. <laughs> Kurwa!
A!
<laughs>
O.
Mogę dostać pochodnie i coś do jedzenia?
Właśnie przytała... <laughs> Jedzenia to ja w ogóle nie mam ci powiem.
Dwa, dwa jabłka mam, masz.
<laughs> Zarąbię.
Podzielę się. Masz jedno i oko pająka, jak chcesz, możesz szamać.
Dzięki.
O, pająka.
Dwa oka, oczy powiem.
Ło! Squid!
Squid, skąd to się wziął, to ja też nie wiem.
No bo to jest morze, pewnie wywalił Creeper.
No.
Nad nami
Creeper.
Czemu go nie mogę zabić?
jest morze.
Lol, dobra. Ym, zrobię sobie pochodnie.
Mm.
Ty, tutaj coś na pewno jest, bo autor by tej mapki sam...
Tory.
No on, autor na pewno tutaj dużo pozmieniał, bo ja tutaj widzę krowę. Co by tu robiła krowa, tak by the way.
A ja tu coś widzę, jakiś korytarz oddzielny jeszcze.
End of stream! Wal...
Yy, tutaj.
Lawy.
Waliło mi serwa.
Dlaczego cię wywaliło? A, to dawaj jeszcze raz.
Właśnie... E, end of stream.
D G H D.
Czekaj. Zaraz, już, chwila.
A ty już tam polaz.
O! Coś tu jest! Close mine to enter.
Jaki c...
Jeżeli chcesz zginąć. Dobra.
No fuck, o, proszę cię.
Dobra, ja tam idę.
Ja też tu idę. Wisi mi to, czy zginę.
No.
A ja mam wiaderko, które zdobyłem ostatnio w tym.
Bye bye. Lo, minecart, minecart, minecart.
Czekaj, wykopię trochę węgla.
O lol, nie, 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 nie pchaj mnie, nie pchaj mnie, tylko nie pchaj.
Ja pospieram tory, bo może się przydadzą.
A co on jest?
Siadam.
Um. Ciąg.
Dobra, jedź. A cię może dogonię.
Kurwa. E, nie dogonisz mnie!
Aaaa!
What the fuck?
Zabij, żyjesz?
Żyję! <laughs> Żyję!
To dobrze. Kulawy, tepnij się do nas.
Zo- daj mi rękę! Daj mi rękę!
Już ci daję! Ła! Przytrzymaj się pochodni! Idź w stronę światła!
Dobra. <laughs> Ona się nie świeci.
A. Ale Kulawy ma takiego fajnego moda, że się świeci.
Nie.
Takie jajco!
Dynamic Light.
Ej, tam jest T N T!
Wiem, to jest T N T. Meryryry.
Aaaa, jak ja nie lubię, jak ty mam takie ten problemy.
Trzeba... I...
Kamienny glin.
O, diaksy tu gdzieś są.
Diaksy.
Jak się?
Macie żelazny kilo?
Mam tylko kamienny.
I...
No bo redstone.
Trzeba, trzeba w ogóle żelazo zdobyć, stary.
Redstone jest.
My w ogóle żelaza nie mamy.
Ja mam dwa żelaza.
Redstone.
No i znowu cię wpaliło?
Kurwa. No. Widzowie zobaczą I P, ale zresztą i tak nie wiedzą, bo jest ten Hamachi, więc...
Hamachi. Ja hamachi nie podam, także nie... Nie, nie, sem, nie sępcie ode
No, proszę was. Yy, kurczę. Czemu jestem znowu w tym miejscu?
mnie.
Nie mam pojęcia.
Nie, tylko...
Tepnij się do mnie.
Mam dzisiaj strasznie słaby internet, wiesz, taki ja to, to mam z tym problemy takie.
Ja dzisiaj też mam słabo.
Dobra, pięć minut minęło. Jeszcze pięć minut.
pięć minut. Dobra.
No.
Spoko. Tylko że szkoda, że w tym odcinku nie zrobię nic takiego produktywnego, bo mi tutaj co chwilę coś się dzieje.
Ty nie robisz.
Kopię
Nie
Z D G
węgiel i...
martw się, my sami robimy zamęt.
T
Czyli nic tu nie ma.
To spoko.
Albo później trzeba będzie się wkopać.
Nie ma tam nic. Ale nam by się przydało...
No, sami poszukuję zamętu.
Nam...
Tu T N T wyrąbało.
Nam by się przydało żelazo trochę, tak. O fuck!
Żelazo, żelazo, żelazo.
Ile tu jest redstone'a w ogóle, lo. Nie no, nieźle.
Pewnie coś jest, on chce nam coś przekazać. Zresztą...
Jakbyście mieli blok żelaza, to ja zrobił wam kopiarkę.
Patrzcie, tam jest coś dalej! Zobaczcie, żelazo!
Nie kłam.
O, żelazo. Żelazo się nam przyda.
Lul.
Ja chcę!
Dzięki z T G H T.
<laughs> Jaki face?
Dzięki.
<laughs>
Żelazo jest moje! Ała!
Lol. Jakiego ja facepalma walnąłem. Kulawy tapa się do mnie.
Ło. Normalnie bym miał...
I kulawy miał żelazny kilof. Mi się zdaje.
Nie, nie miałem, miałem kamienny.
Nie, to jest kamień.
No co jest?
Kulawy, tepaj się. Albo ja cię tepnę.
P. Kulawy. M R S P.
La, la, la. Żela... O! Diamenty! O!
Diamenty. A masz żelazny kilof chociaż?
Już robię.
Ale mam lagersy, Jezus. O.
No ja ci mówię, w następnym odcinku napiszę do pukawki.
Takie początkowe. Gdzie ty diamenty znalazłeś? Cyganie.
Pewnie kłamie. Jak to taki H T.
Przepraszam.
Dygchty. Zombie.
Okej.
O.
Robię kilo.
Nie, tu jest żelazo.
No co jest?
I wungiel.
Co jest? Co jest? Nie no, stary, trzeba postawić ten serwer na tym. Na jakimś tym, a na, na Hamachi. No co ja mo- nie mogę zebrać y, tego itemów.
Gdzie jesteś, kulawy? Kulawy?
Tu.
Kulawy?
Tu.
Kulawy?
Kule. Nie, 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 nie. Pomóż, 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 pomóż. Zaraz jebnie. Albo nie.
Zami! Patrz!
Cześć. On ma diamentowe jajka.
Zaś mnie wywalił. Masakra kwadratowa, no po prostu...
O Jezusie.
Stary, stary, powiem ci,
Jezus Marian!
ja nie mogę w takich warunkach współpracować, yy, tak ja te, naprawdę, naprawdę.
Jak tego ja opłacę serwa, to mogę wgrać wam.
Dobra, czekaj. Ostatni raz.
Byście chcieli, to jak opłacę serwa, to mogę wgrać wam tą mapę. Hostować na serwer, żebyście chcieli.
O.
Zobaczymy, wiesz, ten taki H T ma znajomości i w ogóle.
Edward!
Dobra, ja nic nie kopię, ja nic nie robię, bo mnie i tak cofa co chwilę, więc to nie ma sensu.
Y, on idzie do mnie. D G H T, pomóż, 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 pomóż. Dobra. Dzięki.
Taki H T, nie masz mojego mieczyka?
No mam twoje rzeczy jak to.
Ja,
Daj mi chociaż miecz.
ja nie mam twojego miecza. Ja mam tylko minecart i... Jak, jakieś dziwne tory.
Masz, o, masz miecz.
Mam jakieś dziwne tory. Co to jest?
Au, co mnie bije?
Sorry, przez przypadek chyba ja.
Ej. Co to są za tory? Do czego one służą? Ej.
Tu? Tory.
Ludzie.
A to są te takie, jak na niego najedzie wagon, to on wysyła sygnał.
No.
Tylko trzeba podłączyć redstone.
Aha. Hmm.
Ma ktoś workbench, bo chcę sobie zrobić piecyk i trzy laso.
Tak.
Lapis lazuli.
I w ogóle straciłem moje deski, bo nie mogłem ich zebrać i ten, i nie zebrałem ich, bo...
No ja, no ja mam te deski.
Masz je? Ale one tam leżały na ziemi jakieś i ten. I nie zebrałem ich, bo się nie dało.
No się zbagowało. Takie bugi, jeśli się hostuje serwer na Hamachi.
No. O, złoto. Ej, to daj mi ten workbench chociaż, albo piec, albo cokolwiek.
Dobra, to myślę... Czekaj, ja
Ze dwóch na odcinku, spoko. Dobra.
A jak kulawy chcesz cztery deski na workbench?
No, byłoby miło.
Masz. Tutaj rzuciłem.
Okej, myślę, że będziemy już kończyć. dziesięć minut prawie minęło.
Ta? To czekaj, ja sobie jeszcze ino spróbuję przepalić te ten.
Nie tykaj tego! Już ukradł cygan, nie? Jebany.
Ja stałem nad tymi deskami chyba minutę i nie mogę ich zebrać. A, masakra.
Stój w miejscu.
Dobra, to się pożegnamy i wykombinujemy inny serwer.
Dokładnie tak, o tym. No, end of stream, jak miło. Spoko. Nie no.
A kto go hostuje? Kto go utrzymuje?
Tak ja te.
No to wiadomo, czemu są takie lagi.
No.
<laughs> No to zdradzę.
No wczoraj było jeszcze okej.
Dobra, trudno. W następnym odcinku będziemy dalej zbierać te itemki, więc walę to jeszcze będę miał ich pełno. Najwyżej. Trudno.
A oddać wam te itemy, które zabrałem?
No, dziękuję.
Czy jak? Właśnie, bo się przydadzą bardziej.
No, przydadzą nam się na pewno. Bo ogółem to w następnym odcinku będzie jakiś inny widz, y, inny widz, y, jakiś inny widz będzie u nas
Takie H T T lub cyganie ściągasz.
Inna osoba.
kościół, więc y, dlatego wiesz, miło jakbyś oddał te itemki.
No, to dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć.
No.
Cześć.
Cześć.